Taki krater. I tak to wygląda. Powoli ruszę, ruszyliśmy. Bardzo mało ludzi się okazuje. Ale konkretni zawodnicy. Jak widać na wyżej załączonym obrazku, a tą górkę już pedałujemy dobre parę minut. I nie widać końca. No to na tym ma między innymi polegać. Chłopaki oszczędzają siły. Większość będzie jechała sto sześćdziesiąt. Więc wiecie, rozumiecie. Bardzo sympatyczne zresztą. Przed chwilą na obrowie nie wylądowałem. <laughs> Ale to się wlicza. Piękno tego sportu. Jest górka dołek, górka dołek, górka dołek. Ciągły interwał. No, tego żwiru mogłoby ciut mniej być. Tradycyjnie. Zauważam tutaj jednak słabość moich opon. Chociaż idą, no idą jak przez ogień, no nie ma co się. Idą przez błoto, idą przez wszystko. No ale jest to taki mały element zastanowienia, czy nie byłoby lepiej na bardziej agresywnym bieżniczku. No zobaczcie, no idzie tam. Nic się tutaj nie, nie zarzuca tym rowerem. Piękne piękności Szwecji. Tu mógłbym jeździć caluśki czas. Trzymam się grupy, jeden pan się już zgubił. <laughs> Miał pojechać czterdzieści, już jedzie z nami na osiemdziesiąt. Także jest okej. Pilnujemy się nawzajem. Solidna grupka. No, oni mają więcej doświadczenia w jeździe po tak gęstym żwirze. To widać.
Mycket bål där.
Mały odpoczynek. Około trzydziestego kilometra.
Försöka hitta hem härifrån.
Jedziemy. Ładnie cyrkają rowerki. Humory dopisują. Za chwilę większa przerwa, połówka drogi. W sumie to naprawdę idzie tu sprawnie. Skały, jeziora, cuda nie widy. O, kochani moi. Tak to można jeździć. Tak to można jeździć. O, ho, ho, ho. Zobaczcie, moi drodzy. Serdeczni przyjaciele. Musiał wiaderek być. No tak właśnie to bywa. Komuś przejechać przez podwórko w Szwecji nie jest niczym dziwnym. Ponieważ obowiązuje tutaj prawo ogólnego dostępu. Jeżeli znajduje się tu jakiś zbiornik wodny, to niestety ten właściciel jest bezradny w tym momencie, nie może odmówić nikomu wjazdu, przejazdu przez posesję czy przejście. Ledwo ciągną. Ja tę końcówkę to lubię już tak porządnie wdepnąć. Tym bardziej, że naprawdę jest przyjemnie. Już tu można by się trochę pościgać, powariować. No. To oni zwiedzają. Trudno. No, coś chyba zacznie kropić. Cały tydzień zapowiadali deszcz. No i przyszło na sobotę, się zebrało. Ojciec, poczekaj. Jesteśmy w centrum wyścigu. Zupełnie innego wydarzenia. <laughs> Ale bardzo fajnie. Cóż za widoki.
Trzymać prawej.
Du trampa på, nu är det tävling då.
O, precis. <laughs> No, I, no bullshit. <laughs> No dobra, wyścig to wyścig. Lecimy. No i cyk. O.